Bardzo szybko przed zaczęciem tego filmiku zapraszam jeszcze do subskrybowania i lajkowania, jeżeli filmik się spodobał, bo duża ilość osób oglądających moje filmiki nie subskrybuje, a subskrybowanie sprawiłoby, że bylibyście na bieżąco, ale już nie będę przedłużał. Miłego oglądania. Patrz, Grzesiek, mamy jedzenie na miesiąc!
Wypiję za to.
Jakiś czas temu Facepalm dodał możliwość łowienia do Rusta i wiele osób nie zdaje sobie sprawy, co takie łowienie potrafi nam zaoferować, albo nawet jak łowić, dlaczego łowić i z czym to w ogóle się je. W tym poradniku postaram się jak najbardziej przybliżyć podstawy, gdzie łowić, jak łowić i dlaczego w ogóle opłaca się łowić, a na końcu zrobimy sobie małe podsumowanie. Miłego oglądania. Zanim w ogóle przejdziemy do łowienia, zacznijmy od tego, że aby łowić, nie musimy nawet tworzyć wędki. Wystarczy udać się do najbliższej wioski rybackiej, następnie rozmawiamy z tym oto NPC, od niego dostajemy proste zadanie, aby przynieść mu wabik, a w nagrodę dostaniemy wędkę i przynęty. Jeżeli zrobiliście już tą misję albo straciliście wędkę, możecie skraftować sobie nową za mały koszt 200 drewna i dwóch linek. A jeżeli chodzi o przynęty, możecie użyć robaków, które dostajecie za podnoszenie żywności albo jakiegokolwiek innego rodzaju jedzenia. Tymi szybkimi krokami jesteśmy gotowi przejść do następnego kroku. Skoro mamy już wędkę i przynęty, teraz przydałoby się znaleźć miejsce do łowienia. Zacznijmy od tego, jakie ryby nas interesują, a jest ich kilka. Miejsce, w którym łowimy, zmienia, jakie ryby możemy tam znaleźć. Tutaj macie listę wszystkich ryb i gdzie można je złowić. Ale ryby, które nas interesują najbardziej, są poniżej. Dlaczego nas interesują? Do tego przejdziemy później, ale zapamiętajcie sobie oto te rybki. Jeżeli chodzi o to, gdzie ja polecam łowić, to moim wyborem zawsze będzie Safe Zone, gdyż można tam złowić rekina, który oddaje najbardziej ze wszystkich ryb, o ile łowimy na pewnej głębokości. Już nawet nie mówiąc o tym, że nic wam tam nie grozi, oprócz lekkiego dokuczenia ze strony innych graczy, ale jako gracz Rusta to dla was raczej nic nowego.
Łowienie samo w sobie jest naprawdę proste. Wkładasz przynętę na wędkę, różne przynęty mają różną siłę łowienia, więc naturalnie silniejsze przynęty złapią nam lepsze ryby. Następnie zarzucasz przynętę do wody, używając prawego przycisku na myszce. Czekasz, aż ryba zacznie brać i wtedy pod klawiszem S przyciągamy rybę do siebie. Pod A i D ciągniesz rybę na boki, aby ją zmęczyć. Większe ryby będą z nami ostro walczyć, więc warto je zmęczyć. Zbyt naciągnięta linka od wędki się zerwie i stracimy przynętę. Kolejna sprawa jest taka, że ryby z oczu spuścić nie można. Kiedy to się stanie, automatycznie przestajecie łowić i tracicie przynętę. Również kiedy ryba już jest około brzegu, upewnijcie się, że łowicie ją przed sobą. Jeżeli będzie za bardzo na boku, wtedy linka też się zerwie. Jak widać, łowienie jest dosyć proste, ale trzeba do niego się lekko przyzwyczaić. No dobra, wiemy już, gdzie łowić i jak łowić. No ale teraz zapytacie, no ale po co mi to całe łowienie, skoro mogę w tym czasie robić inne przydatne rzeczy? Na co ja odpowiem, że łowienie ma swoje naprawdę przydatne korzyści. Na przykład, za złowienie małego rekina dwa razy możecie go sprzedać za 90 złomu. A zaufajcie mi, złowienie małego rekina dwa razy nie jest aż takie trudne. Tutaj macie cennik wszystkich ryb. Szczerze, sprzedawanie pstrągów mało się opłaca, więc pstrągi zazwyczaj polecam używać na przynętę, gdyż mają one 10% mocy przynęty. Wszystkie ryby, których nie da się sprzedać, polecam wypatroszyć, gdyż ich mięso ma większą siłę przynęty niż one same. I daje wam to jeszcze przy okazji trochę tłuszczu zwierzęcego, czyli idealnie na jakiś piec. No dobra, ale może złom was nie interesuje. W takim razie warto też wspomnieć, że za wypatroszenie rekina można też zdobyć niebieską kartę. Może być to przydatne, kiedy mieszkacie w miejscu, w którym ciężko o niebieską kartę. Łowienie ryb może nie jest metą i nie jest to najbardziej efektywny sposób na farmienie złomu, ale na pewno jest to strategia działająca, nie wspominając o tym, że ryzyko tej strategii jest prawie zerowe. Więc jeżeli chcecie się wyluzować i pofarmić złom w spokoju, łowienie ryb może być idealnym rozwiązaniem dla Was. To by było na tyle. Lecę z nurem, do następnego.